Zastanawiam się, skoro dopiero dzisiaj zabrakło im wody, to skąd oni brali wodę na pustyni do dzisiaj? Witajcie, drodzy spiżarnianie, witaj Joanno.
Witaj, Przemo, jakbyś czytał, to byś wiedział. <laughs> I tak oto wiemy, że te...
Zaraz będę czytał, zaraz będę i to na głos będę czytał.
Tak, i teraz wiemy, że Przemek preparuje wszystkie te haczyki po to, żeby nas obudzić rano, czy tam po południu, czy wieczorem i po to, żebyśmy mogli się skupić. I myślę, że wszyscy o tym doskonale wiemy i to jest fantastyczne i chwała ci za to. Chociaż ja w kuluarach podpowiadałam, żeby zacząć od tego, słuchajcie, wy buntownicy, czy potrafimy dla was wyprowadzić wodę? Potrafimy czy nie?
No właśnie, ale stąd mi się wzięło, wzięło to pytanie. No skoro oni się dopiero teraz ogarnęli, że ho, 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 wody im brakuje, to znaczy, że do tej pory wodę mieli. Pytanie skąd? Dobra, ale to idźmy do słowa, a potem sobie o tym porozmawiamy. Dzisiejsze czytanie jest z Księgi Liczb, rozdział dwudziesty, wersety od pierwszego do trzynastego. W pierwszym miesiącu przybyła cała społeczność Izraelitów na pustynię Sin. Lud zatrzymał się w Kadesz. Tam też umarła i została pogrzebana Miriam. Gdy społeczności zabrakło wody, zeszli się przeciw Mojżeszowi i Aaronowi. I kłócił się lud z Mojżeszem, wołając: lepiej by było, gdybyśmy zginęli, jak i bracia nasi przed Panem. Czemu wyprowadziliście zgromadzenie Pana na pustynię, byśmy tu razem z naszym bydłem zginęli? Dlaczego wywiedliście nas z Egiptu i przyprowadziliście na to nędzne miejsce, gdzie nie można siać, nie ma figowców, ani winorośli, ani drzewa granatowego, a nawet nie ma wody do picia? Mojżesz i Aaron odeszli od tłumu i skierowali się ku wejściu do namiotu spotkania. Tam padli na twarz i ukazała im się chwała Pana. I przemówił Pan do Mojżesza: weź laskę i zbierz całe zgromadzenie, ty wespół z bratem twoim Aaronem. Następnie przemów w ich obecności do skały, a ona wyda z siebie wodę. Wyprowadź wodę ze skały i daj pić ludowi oraz jego bydłu. Stosownie do, do nakazu zabrał Mojżesz laskę sprzed oblicza Pana. Następnie zebrał Mojżesz wraz z Aaronem zgromadzenie przed skałą i wtedy rzekł do nich: słuchajcie, wy buntownicy, czy potrafimy z tej skały wyprowadzić dla was wodę? Następnie podniósł Mojżesz rękę, uderzył dwa razy laską w skałę. Wtedy wypłynęła woda tak obficie, że mógł się napić zarówno lud, jak i jego bydło. Rzekł znowu Pan do Mojżesza i Aarona: ponieważ mi nie uwierzyliście i nie objawiliście mojej świętości wobec Izraelitów, dlatego wy nie wprowadzicie tego ludu do kraju, który im daję. To są wody Meriba, gdzie się spierali Izraelici z Panem i gdzie On objawił wobec nich swoją świętość. Amen.
Dobrze, przejdziemy za chwilę, Joanna, do, do, do spraw poważnych, ale tak zupełnie na serio, z tą wodą. To jak to było? No bo przecież, dobra, lud, nieważne teraz, czy były ich sześćset tysięcy, czy sześć tysięcy, czy nawet tylko sześćset. No ale skąd oni tą wodę tam brali?
I teraz mamy do czynienia z dwoma różnymi czasami. Mamy czas akcji opowiadania, czyli to, co widzimy w środku narracji, i mamy czas redakcji, czyli zapisu. I jeszcze mamy trzeci czas nasz. I teraz nam się często zlewają te dwa czasy, czyli czas akcji opowiadania z czasem redakcji, czyli zapisu. Czas akcji opowiadania to jest około tysiąc dwieście do tysiąca stu lat przed naszą erą, a czas redakcji to jest około pięćset lat przed naszą erą. pięćset, nawet czterysta coś. I teraz jak się te dwa czasy nakładają, czyli z perspektywy pamięci o wydarzeniach rzędu siedmiuset lat, relacjonujesz to wydarzenie i wiesz, że opisujesz tak naprawdę, masz opisać Boga, bo chodzi tutaj o to, co Pan Bóg zrobił. Nie chodzi o to, żeby wskazać sekwencję na przykład wydarzeń na pustyni. Nie chodzi o to, żeby wskazać, że tam jedliśmy, tam piliśmy, a tam krążyliśmy dookoła. To są tylko elementy dodatkowe, które mają pokazać, w jaki sposób Pan Bóg funkcjonował z nami. Pokazać Jego niesamowitą miłość, Jego takie per-, taką, taką permanentną decyzję wyzwalania, wyzwalania, wypuszczania na wolność, pchania do dorosłości, zapewniania wszystkiego, co potrzebne.
Zatrzymaj się, Joanna, bo wiesz co, bo żebyśmy uchwycili wagę tego, co, co w tej chwili powiedziałaś. Ta, ta różnica między czasem redakcji a czasem akcji, tak, tej, tej, tej narracji, którą, którą czytamy, jest dla nas w ogóle jakby nierozpoznawalna. Tak? My, my czytamy to jako pewną kronikę. A to jest trochę tak, jakbyśmy z, z perspektywy naszego czasu, w dużym przybliżeniu oczywiście, teraz nie tutaj sto lat w te albo we w te, to, to nie ma, nie ma wielkiego znaczenia. Gdybyśmy na podstawie pamięci pokoleń dzisiaj odtwarzali, nie wiem, bitwę pod Grunwaldem i jej duchowe znaczenie dla, dla naszych dziejów na, narodowych, ale bez żadnych dokumentów spisanych w, w, w międzyczasie. Po prostu z pokolenia w pokolenie niosła się pamięć. Więc mamy tu podobnego rodzaju rzecz, rozumiem.
Tylko narzędzie mamy zupełnie inne. Pierwsza różnica to jest taka, że to jest wspominane i dzisiaj zapisy, i zapisywane w czasie redakcji, dlatego że jest taka, takie natchnienie ze strony Pana Boga. To jest wszystko pod natchnieniem Bożego Ducha. Dlatego jest ten akcent też na osobę Pana Boga. Drugie, mamy do czynienia z idealnym przekazem dotyczącym osoby Pana Boga, z idealnym przekazem co do jakby Jego osoby, dlatego że to jest prowadzone przez Bożego Ducha. Poza tym mamy do czynienia z kulturą, która gada.
I jeżeli badamy dzisiaj mózg i wiemy, że mózg utrwala nowe ścieżki w ciągu już nawet kilku godzin, jest w stanie się przeorientować. Jak na, na przykład człowiek funkcjonuje z zamkniętymi oczami przez siedem godzin, tworzą się nowe jakby aktywności w korze y, mózgowej. To co dopiero, kiedy to się dzieje przez kilkaset lat albo nawet tysiące lat. Chodzi o przekaz werbalny, czyli o to, jak tworzą się ścieżki pamięciowe w mózgu związane z przekazem werbalnym, czyli nie ma czegoś takiego jak zmyślanie, prawda? Nie ma czegoś takiego jak fantazjowanie na temat, bo mówimy, a skąd wiemy, że to jest prawda? W związku z, stąd wiemy, że kultura oral, każda kultura tworzy swoje, swoje ścieżki. Kultura oralna tworzy swoje ścieżki. Oni nie mieli kultury czytania albo kilku kultur. My mamy kulturę słuchania, czytania, kulturę widzenia i u nas się to rozkłada. Żaden z tych aspektów nie jest rozwinięty tak dominująco. Chyba że w, no, w danym środowisku jest rozwinięty dominująco. Ja jestem na przykład wzrokowcem totalnie. Nie jestem kompletnie słuchowcem. Ale w przypadku kultury oralnej wszystko jest sensualne i słuchowe. Dlatego jak mówimy o czasie, o przekazie, to nie mówimy oni zmyślają. Bo y, pierwsza starożytność niesamo-, ma niesamowite, y, niesamowity respekt wobec świętości Boga, bóstwa w ogóle, wobec tożsamości bóstwa. Starożytność Bliskiego Wschodu oczywiście, mówimy tu o basenie Morza Śródziemnego, nie mówimy tu o Grekach. To jest zupełnie inna kultura. Dalej kultura oralna wszystko odtwarza. W taki, według myśli, która jest myślą zasadniczą. Natchnienie, dlaczego natchnienie? Mówimy o niezwykłej spójności. Teraz przysa-, przyłóżmy sobie ten fragment, akurat jesteśmy w świetnym miejscu. Do wszystkich, którzy myślą sobie, dobra, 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 ta spójność, tak trele, morele, prawda, czytali siebie nawzajem. Teraz przyłóżcie sobie ten fragment z Księgi Liczb, z dwudziestego rozdziału. Przyłóżcie sobie go na przykład do powtórzonego prawa. Macie tam w, w przypisach wzmianki. Gdzie mamy w przypisach mamy odniesienia sigla. Przyłóżcie sobie do tych fragmentów. Teraz zastanówcie się, czy do psalmu, prawda, jak tkwi ta zasadnicza myśl. Teraz po co to jest istotne, po co to jest ważne? My dzisiaj stajemy wobec tekstu, który nie nobilituje żadnego człowieka, natomiast niesamowicie pokazuje nam Boga. Pan Bóg mówi, ej chłopaki, do Mojżesza i do Aarona. Ej, wiecie po co było to wyprowadzenie wody? To nie tylko przyjechała cysterna i dzieci się napiły. Chodzi o to, żeby oni zobaczyli mnie, który mam moc wyprowadzić wodę ze skały. Dlaczego? Bo wy umrzecie, a ja zostanę.
Żeby oni wiedzieli, że ja jestem ich Bogiem, który troszczy się o nich, ale przede wszystkim, który jest, ma moc, który jest silny. A wy przyciągnęliście uwagę do siebie. I przez to jakby odebraliście im możliwość oparcia na mnie, daliście im to chybotliwe oparcie, jakim wy jesteście. Mieliście pokazać moją chwałę, czyli moją wartość. To nie chodzi że o to, że Pan Bóg mówi, miała być litania do serca Jezusowego. Czemu nie było litanii do serca Jezusowego? Nie. Pan Bóg mówi, ej, oni mieli tu wszyscy zobaczyć mnie i uchwycić się mnie, bo ja im, ja jestem z nimi cały czas. Woda zachce im się pić za dwie godziny. Albo nawet za godzinę. Ale ja jestem z nimi cały czas. Wiedząc, że mają mnie. Będą żyli. To jest per analogiam do wszystkich tekstów o uzdrowieniu w Ewangeliach, gdzie Jezus pyta, czy wierzysz? Jezus nie pyta, czy jesteś w stanie zatrzymać swój mózg i przyjąć, że ja mogę zrobić coś, czego ty nie umiesz zrobić? Nie. Jezus pyta, czy przyjmujesz mnie i dajesz mi swobodę działania? Dlaczego? Bo o nodze uzdrowionej, oczach uzdrowionych zapomnisz po trzech miesiącach, po czterech, po roku. Ale ja ci zostanę. Ja, który, je, który cię kocham, który z tobą jestem, któremu na tobie zależy. I teraz po co? Pan Bóg mówi, żebyś nigdy, to może tak strasznie banalnie zabrzmi, żebyś nigdy nie czuł się sam. Żebyś zawsze wiedział, że jestem z tobą. I teraz patrzmy, ma, mamy tu konkretne wskazania. Pan Bóg mówi do, do Mojżesza, zbierz całe zgromadzenie, następnie przemów ich obecności do skały. Ona z siebie wyda wodę, zostanie wyprowadzona, czy wyprowadzi się woda ze skały, tak dokładnie jest w tekście hebrajskim, i daj ludziom pić. Teraz idzie Mojżesz do skały. I jak powinno być? Powinien przemówić do, w obecności ludu do skały, skała, żeby wydała z siebie wodę, woda miała zostać wyprowadzona ze skały, miał dać ludowi pić. Co się dzieje? Mojżesz przychodzi i mówi, przy, woła wszystkich przed skałę i mówi do nich, słuchajcie, wy buntownicy. Mówi, teraz ja wam pokażę, chłopaki, ja, ja wam pokażę wszystkim. Da. Dobra, dalej. Czy potrafimy z tej skały, my z Aaronem, wyprowadzić dla was wodę? Następnie Mojżesz podniósł rękę, uderzył dwa razy laską w skałę. I powiemy, no dobra, czepiasz się, Joanna, o takie szczegóły, prawda? Raz czy dwa razy.
Wiesz, Joanna, ty jak ty, ale Bóg się czepia o takie szczegóły. Nie? Bo kara jest sroga.
E, tak. <laughs> No, e, zaraz o tym jeszcze pogadamy. Teraz mamy, dlaczego jest tak ważne zachowanie dokładnie tego, co Pan Bóg powiedział. E, to tak jak rozmawialiśmy w kuluarach i Przemek, ty powiedziałeś, właśnie nie ma nigdzie nakazu uderz laską w skałę.
Jest tylko przemów, a skała odpowie. Dlaczego? Jakby Bóg, który określany mianem skały Izraela później. Bardzo mocno. Pan Bóg mówi, chciałbym, żeby oni zobaczyli, że my ze sobą rozmawiamy, tak? Że jakby to wszystko dzieje się w dialogu, że ty potem jakby wchodzisz ze mną w całą rzeczywistość. Dlaczego te szczegóły są ważne? Jak jest historia Balaama, zwróćcie na to uwagę, tam później pod koniec Księgi Liczb, właściwie już niedaleko dwudziesty, dwudziesty czwarty rozdział się zaczyna, dwudziesty wcześniej, dwudziesty drugi właściwie się zaczyna już do dwudziestego czwartego. Warto sobie przeczytać. Tam jest to wydarzenie, które chyba wszyscy znamy, że oślica, Balaam w końcu wsiada na tą oślicę, jedzie i oślica go przypiera do muru i tam jest kwestia, no, czy o, o co się czepiasz? Pan Bóg kazał mi, przecież kazał mi, no wyjechałem, o co chodzi? Pan Bóg mówi do Balaama, idź z nimi. A Balaam rano osiodłał oślicę i pojechał. Nie, nie, nie będzie szedł. On pojechał. Co za różnica? A Pan Bóg mówi, umawialiśmy się. To jest trening, że jesteśmy na jednym oddechu, tak? Na jednej wizji, na jednym spojrzeniu. Jak nie będziemy współpracować, to się wszystko rozwali. To nie chodzi o to, że my jesteśmy razem, ale ty robisz co chcesz i to idzie, ma iść, tak? Albo jest współpraca, czyli działamy razem, albo ty uprawiasz tu wolną Amerykankę i to mamy identycznie. Pan Bóg mówi albo współpraca, albo wolna Amerykanka. Nie jesteś automatem, ale chodzi o coś więcej niż tylko tą wodę. I tutaj dwie rzeczy takie bardzo ważne. Pierwsza, nie chodzi o literalność, tylko chodzi o osobę Pana Boga. I teraz jeżeli widzisz, że Pan Bóg się zna i tylko On jest w stanie to zrobić i go wpuszczasz, to kurka go słuchaj. A nie go wpuszczasz, a potem robisz swoje i dziwisz się, że się nie udało i wina jest Pana Boga. A kolejna rzecz, jeżeli prowadzisz wspólnotę, jeżeli coś czynisz i wiesz, że to jest, i wiesz, że po prostu to robi dokładnie Pan Bóg, to łapy przy sobie, nie nam, Panie, lecz swojemu imieniu daj chwałę za łaskę i wierność Twoją, bo tylko w Twoim imieniu możemy pokładać wszelką ufność. Ej, nagroda, jeszcze nagroda, tak?
Mhm. Tak.
Meriba, merib, rib to jest spór. Super. A nagroda? Nie wprowadzicie tego ludu do kraju, który im daje. I jakbyśmy już żałowali biednego Mojżesza i Aarona, to Mojżesz wejdź.
No brzmi to, wiesz, bardzo mocno, bardzo mocno nie fair. No, chłopak, wiesz, całe życie położył, zainwestował w, w, w tej historii i na końcu dostaje No w sumie, wiesz, tak po ludzku, to taki drobiazg, nie?
No.
To tak nie, nie, kara nieadekwatna zupełnie do czynu. Gdzie, no hej, Panie Boże, no dobra, poniosło cię, rozumiemy, miałeś słaby dzień, no ale musiałeś go aż tak upokorzyć, no sorry.
E, nie, Mojżesz, Mojżesz dostaje to, czego nie dostał żaden Izraelita, który wszedł do ziemi obiecanej. Mojżesz ma wizję z lotu ptaka na całą ziemię obiecaną z góry Nebo. Pan Bóg pokazał mu cały kraj, który dał Żydom w posiadanie. Mojżesz leci dronem, a każdy Izraelita widział tylko te dwa kilometry kwadratowe, które były w jego zasięgu jego wzroku. Więc nie wprowadzisz, nie tą dróżką pójdziesz, ale wszystko będziesz miał w lepszej zupełnie perspektywie. Zatem zanim zaczniemy po swojemu rozumieć obietnicę Pana Boga czy jego pseudokary, to lepiej <laughs> co nie doczytać do końca i pomyśleć sobie, dobra Panie, niech będzie, sprawdzę, jak Ty to rozumiałeś.
Mi się wydaje, że wiesz, jeżeli ja dobrze rozumiem tę sytuację, mówię, ona jest zupełnie, zupełnie na pierwszy rzut oka nie, nieintuicyjna i jakaś taka, no mówię, drobiazg pewien. Ale rzeczywiście w sytuacji, w której Mojżesz jedno słyszy, drugie robi, i to robi w sprawie, w której rzeczywiście uwaga przekierowana, i to nie uwaga taka sensacyjność jakaś drobna, doraźna, ale w sprawie naprawdę newralgicznej, przekierowywana jest na niego, nie na Boga, tak? Czyli w sprawie właśnie tego wyprowadzenia wody. Że to nie Bóg, to On wyprowadza tę skałę z wody, yy, wodę, <laughs> tę wodę ze skały. E, I teraz fakt, że on potem, że to nie on wprowadzi lud do ziemi, jest pewnym remedium na tę sytuację. To dalej Bóg prowadzi swój lud. To nie jest sprawa Mojżesza, to jest sprawa Boga. Bóg jakby neutralizuje to, co tam się wydarzyło, przez fakt, że ktoś inny, już personalnie, już ktoś, z, no właśnie, nie Mojżesz, nie?
Tak. Ale ktoś, kto jest pokazany, Jozue, który jest pokazany absolutnie na uchu przyklejonym do Pana Boga.
Mhm.
Jedna z niewielu postaci całkowicie klarownie pokazana, z jednym tylko, z jedną sytuacją, kiedy nie uzgodnił z Panem Bogiem i przegrał, ale ucho cały czas przyklejone.
Mhm. Mhm.
Więc to nam też pokazuje, że Pan Bóg mówi nie, bo potem wejdzie, on, ty wejdziesz z nimi, ty umrzesz po roku, tak? I co, chłopaki zostaną z, ze strachem? W portkach? Nie. Dlatego ja ich wprowadzam, bo będą wiedzieli, że wchodzą z mocnym Bogiem, ze mną. Ja ich będę prowadził, a ty chodź do mnie, już masz wakacje.
O, Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że Ty dzisiaj przeprowadzasz nas przez tę naukę uważności. Żebyśmy nawet yy, w dobrej wierze nie, nie przekierowywali uwagi z Ciebie na nas samych i na nasze działanie i na naszą zbawczą aktywność. Ojcze dobry, ja Ci dziękuję za to, że Ty dzisiaj mnie tego uczysz. Żebyś, żebym nigdy tego nie zapomniał. Kto jest Bogiem, a kto jest Mojżeszem. Dziękuję Ci, dobry Ojcze, za tę lekcję. Ja chcę słyszeć Twój głos. Naprawdę dzisiaj otwórz moje ucho i moje serce, aby było uległe Tobie. Nie tylko w słyszeniu, ale również w działaniu. Abym nie dokładał do Twojego słowa własnych idei, własnych koncepcji, ale żebym wykonał to, co słyszę i tyle. I to będzie dość. Abym nie zasłonił Ciebie. Dziękuję Ci, dobry Ojcze, że właśnie dzisiaj mnie tego uczysz, o tym przypominasz. Proszę Cię, daj nam dzisiaj wszystkim, którzy słuchamy tego słowa, ucho uważne i serce uległe, abyśmy zawsze Ciebie, Ciebie przedstawiali i dla Ciebie byli przejrzyści, dla ludu byli przejrzyści, aby patrzyli na Ciebie i za Tobą podążali.
Boże, błogosławię Cię w tych wszystkich życiowych sytuacjach, w których odsłaniasz mi tak bardzo namacalnie Ciebie, Boga działającego. Błogosławię Cię w tych wszystkich cudach, które kładziesz mi przed oczy i mówisz, no, chciałem Ci pokazać, że to tak przekroczyliśmy tutaj wszystkie granice, bo chciałem Ci pokazać, jaki jestem. Błogosławię Cię, Boże. Błogosławię Cię, Boże, w Twojej nieziemskiej wielkoduszności, cierpliwości, w Twojej potędze. Dziękuję Ci, Boże, że dajesz nam siebie poznawać, Ciebie poznawać, że Ty siebie nam objawiasz. Chwała Ci, Panie. Amen.
Amen. Kochani, zapraszamy Was dzisiaj, właśnie szczególnie dzisiaj, przy tym słowie, do tej uważności. Zapraszamy Was do tego, żebyście mieli naprawdę serce i ucho wrażliwe na głos Pana. A to dzieje się przez przebywanie z Nim. Przez słuchanie Go, niedoklejanie, niedorabianie ideologii do tego, co się słyszy, nie wciskaniu Panu Bogu do ust, czego nie powiedział, a co chcielibyśmy bardzo usłyszeć. Dzisiaj rzeczywiście za Was zapraszamy do tej uważności i uległości, abyśmy, każdy z nas wykonał swoją pracę, abyśmy zdali ten, przepraszam za to wyrażenie tutaj, ten egzamin z uważności, <laughs> kiedy, kiedy Bóg do nas mówi.
I co? Słuchajcie, idziemy dalej w tym tygodniu, więc jeżeli potrzebujemy ćwiczeń z uważności, karmmy się słowem. Na you my god kropka p l mamy i mannę, i przepiórki, i w ogóle mnóstwo innych znakomitych pokarmów.
I bibliotekę zasobów.
I bibliotekę zasobów, z której e, korzystajcie.
<laughs>
Jeśli potrzebujecie kontaktować się z nami, na kontakt małpa spizarnia wiary kropka p l. Czytamy wasze komentarze. Bardzo was przepraszam, was wszystkich, którzy piszecie takie naprawdę świetne y, dzielenie, komentarze, nawet pytania i nie dostajecie na bieżąco odpowiedzi. To nie dlatego, że was ignorujemy. Tego jest po prostu naprawdę bardzo dużo. Także y, mail. Mail zawsze jest lepszym rozwiązaniem, jeżeli chcecie, żeby wiadomość na pewno do nas, do nas dotarła. A za wszystko wam bardzo, bardzo dziękujemy. I za waszą ofiarność, za waszą obecność, za wasze modlitwy, za wszystkie wyrazy wsparcia. Słuchajcie, dzwonicie też do nas, wysyłacie wiadomości. Dzięki. To dla nas jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Cudownego dnia, pięknego, uważnego na słowo Pana. Trzymajcie się z Bogiem do jutra.
Z Bogiem.